Siemanko moi drodzy, tym razem nagranie prościutko ze streama, na którym zagrałem właśnie z wami, z moimi widzami. Wybraliśmy się w dwuosobowej drużynie na Tanglewood'a. Zobaczcie, co tam się wydarzyło. Zapraszam serdecznie. Ja nie wiem w ogóle, czy tu się garnek podłączy, bo nie widzę go. Nie wiem, czy go coś zjadło po drodze. Eee... <laughs> A, a później tam jest... O, jest garnek.
Witam, witam.
Dobra, lecimy. Mamy Stevena Wilsona, mamy krucyfiks i M F-kę świeczka. Bang, bang, bang. To walnij sobie drafta. No wiesz, co to by się jakby się skończyła <laughs> gra.
Sprawdzę pozytywkę.
E, oki. Gra z naszym tam teamem.
E, nie ma pozytywki.
<laughs> Oki. Mamy lustro. Włączył światło gdzieś. Słyszałem przeło-, przełącznik chyba na dole.
O.
Nie, może mi się przesłyszało. Give me a sign.
E, ducha mamy w dziecięcym pokoju tutaj, zaraz na początku.
Okidoki. Długo dochodzisz i... Dobra, Iwa, dobrze, dobrze. To...
W tym, gdzie jest ten misiek, nie?
Cenna informacja. A, bo tu przełączył ten.
No tam jest, tam jest, bo sprawdziłem na lustrze.
Mhm. Oh! What? This? No? What did you throw? Zaryzykować? <laughs> Missed. Czym on rzucił? To czym on rzuci?
Brawo. Kurde, ci zlękłem.
Spindoliłem jedno zdjęcie. Idź sobie! Spindoliłem jedno zdjęcie, ale ten, ale naprawiłem ghost photo.
To jest to. Dobrze, mamy, mamy orby jakby co.
Nice. A, orby. Mamy orby. A, co mam wziąć? Nie wiem, ja jestem zagubiony. Nie pamiętam, jak się w to grało. W multiplayerze. <laughs> Nigdy, Nekito, nie ma miejsca dla ciebie.
No, coś nie słychać.
Co jest?
No coś nie ma tego Spirit Boxa.
Ej, Dotsów nie było przypadkiem? Nie przeleciał przeze mnie Dots?
Nie wiem, nie założyłem nic. Już lecę na kamerę sprawdzić.
Where are you? Are you here? Are you close? Uh-uh. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? No. Wydawało mi się, że Dots przeze mnie przeleciał generalnie. E, B, D, B, D, B, D, B, D? Which one? This one? Again? Where is the fucking cam? Whoa, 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 whoa. How many times?
Fingerprintów, no nie?
Pingów, pingów nie ma chyba. No Nekito, no mówię ci, że tu jest kolejka jak ten, jak do, do Zakopanego i z powrotem. Orby? A ja Dotsa widziałem, mi się wydaje. Czy nie widziałem? Ślepy jestem. Chciałem widzieć. Nie no, po kolei, to spokojnie. Hmm? Nie widzę. Hmm. Ciekawe, jakie my mamy w ogóle sanity. Pewnie ciulowe. Dobra, nie bierzemy piguł, bo musimy kruca zrobić. Piguł na razie nie bierzemy, bo musimy kruca zrobić, nie? Dobra, idę sól rozsypać.
Nie ma sprawy, wiem. Ja też idę z tobą, mam jedną.
Jesteś taki insym polski, jak o Phasmo chodzi. No raczej nie jestem, wiesz? Niestety. Insyma bardzo lubię, ale... O! Where are you? A gdzie ty tu mi idziesz? Paniaczku? Wszystkie? Jeszcze jedno. One more. One more photo. Gdzieś mi polazł tam. Coś tu zrzucił teraz. Ale co?
O, zdmuchnął świeczkę.
Nice. Aha, korki sobie łączy.
<laughs>
Odpalę.
Mogę ich zapalić, jak chcesz.
Już, już jestem, już jestem. Mamy to. Ech.
E, z, mo, jakbym mógł zrobić zdjęcie, to zrobić, bo nie wiem.
Nie jest szybki raczej. Chociaż? Chociaż? Tak trochę zapierdala. Ty, to... Czy to przypadkiem nie będzie Raiju? I czy ja przypadkiem nie miałem racji, że... E M F piątka. Słyszę to. Give me... Freezing? Gdzie to jest? Nie, trójka. Ej, tu... What the fuck is going on? What? Okay, I need to reconsider the thing. No, wiem, że zahuntował gdzieś tam z, z pod ryja, pod ryjem mi zahuntował. Kruca nie zeżar. Okidoki. Insym tak nie umiera? Insym też umiera. Mało oglądasz Insyma. Freezing jest! Jest freezing jak cholera tutaj. Jest w foyersie. The fucking shit, where is the crucifix? Put it there. And... I... O! Zjadł. Freezing i orby. To będzie Hantu. Na moje. Bo zapierdzielał w korytarzu. A później zwalniał. Tak bym obstawiał, ale głowy nie daje. E, dobra, Revenant na pewno nie. Revenant ma pismo. E, odwieczny problem. Yurei Onryo to jest... Yureia test, nie, nie zrobię testu na Yureia, bo jest w, w korytarzu. Niemożliwy do wychwycenia. E, I znowu Hantu, kurde, który niby ma po ostatnim update'cie gasić korki co chwilę, a nie gasi ani razu. Ja już to zgłosiłem temu C J-owi, że to jest ciul do szczania, a nie kurde gaszenie korków.
Ale na moje on był strasznie szybki tutaj właśnie. Było słychać, że jest strasznie szybki tutaj, a jak się oddalał, to zwalniał, czyli Hantu jest szybki w swoim ghost roomie tam, gdzie jest zimno. Więc tak bym zaryzykował. Ale nie wiem, szczerze mówiąc. Możemy to sprawdzić. I on tu zapiernicza, słyszycie? Nie, chodzi o C J'a, jednego z twórców gry, wiesz? Hey, you piece of shit! Come to garage, kill me. Aaaa! I'm dead! Or not. Maybe. Okej. Nie wiem, obstawiam Hantu. Nie widzę innej możliwości. Obstawiam kolejnego zniszczonego Hantu, który jest... Dobra, jeszcze jedno zdjęcie muszę zrobić. Eee, nie chcę tego. Jedno zdjęcie i mamy... Sól tam gdzieś była jeszcze? I aparat? A mogę zrobić zdjęcie w sumie chyba dead body? Zobaczcie, nadal korki są niewyłączone. Jak to będzie Hantu, give me a sign. Give me a sign. Hello? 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 Hmm? O, mam sól. Bęk? Czy on tu jeszcze lata? A, chyba już nie. Pospieszyłem się. E, dobra, gdzie zginąłeś? Eee, które dotknął? Te dotknął? Dawaj I M F-kę, I M F-kę. Coś dotknął. Coś złapał. Tu. Okej, nice.
Ech, bez Lenki to nudny ten czat? A co ty tam, Lenkę potrzebujesz, żeby się dobrze bawić? Ja się dobrze bawię. Nie wiem, zaznaczam Hantu, zobaczymy. Jeżeli tak, to nonsens to jest. Bo wtedy mieliśmy dwadzieścia minut gry i przez dwadzieścia minut ani razu nie wyłączył korków, dlatego zaznaczyliśmy Gina. I teraz to jest znowu Hantu, który przez jedenaście i pół minuty też ani razu nie wyłączył korków, co jest bzdurą. Moi drodzy, jak sami widzieliście, niestety z tej wojny nie wszyscy wrócili z tarczą, ale co najważniejsze, wybór ostateczny ducha był prawidłowy. Hantu niestety jest ostatnio troszeczkę popsuty, ale stał się jednocześnie najszybszym duchem po Revenancie. Szczególnie po najnowszym update'cie, o którym gdzieś tu wam wspomnę u góry. Moi drodzy, a jeżeli wy byście chcieli zagrać ze mną na streamie, zapraszam was serdecznie na Discorda i Twitcha. Wszystkie linki wrzucam wam w opisie, dawajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i słyszymy się w następnym nagraniu. Dzięki serdeczne, do usłyszenia.